Witajcie, moi drodzy, w drugim filmiku z tej samej serii. Tym razem bierzemy tutaj na tapetę The Little Glass Bottle. To jest druga opowieść w ten sam sposób zrobiona co Dagon, więc zaczniemy się nią bawić teraz. Tak, tak. Okej.
Heave to! There's something floating to the leeward.
No, tego nie widziałem, ale takie troszkę inaczej wygląda. Bardziej takie animowane.
The speaker was a short, stockily built man whose name was William Jones. He was the captain of a small catboat in which he and a party of men were sailing at the time the story opens.
Dobra, zobaczmy, czy tu jakieś podpowiedzi będą na tym stateczku. Mamy żagle, tu mamy już dalej. No tu nie ma żadnej podpowiedzi. Chyba nie będzie, zobaczymy dalej.
"Aye, aye, sir," answered John Towers, and the boat was brought to a standstill.
O.
Captain Jones reached out his hand for the object which he now discerned to be a glass bottle. "Nothing but a rum flask that the men on the passing boat threw over," he said. But from an impulse of curiosity he reached out for it.
No ja bym też się zastanawiał, co to robi butelka, pusta butelka, bo pełna butelka by utonęła przecież. Więc zastanawiałbym się, co robi butelka, która pływa po oceanie.
It was a rum flask, and he was about to throw it away when he noticed a piece of paper in it. He pulled it out, and on it read the following: January 1st, 1864. I am John Jones, who writes this letter. My ship is fast sinking with the treasure on board. I am where it is marked on the enclosed chart.
No, ciekawe. Tu nie ma żadnych podpowiedzi, nic.
Captain Jones turned the sheet over, and the other side was a chart.
No jest mapa, jest. Takim krzyżykiem ostrym.
On the edge were written these words: "Dotted lines represent course we took." "Towers," said Captain Jones excitedly, "read this."
Towers did as he was directed. "I think it would pay to go," said Captain Jones. "Do you?" "Just as you say," replied Towers. "We'll charter a schooner this very day," said the excited captain. "All right," said Towers.
No dobra, jak Towers powiedział, tak zrobili. Nie ma żadnych podpowiedzi, nic nie ma. Ja pierwszy raz to, moi drodzy, patrzę się tą opowieść, chociaż ją również nagrałem na kanale, jest u mnie, więc spokojnie możecie sobie posłuchać całości.
So they hired a boat
No jest łódka. Tu mamy dalej skrzynię, tu mamy, o, port. Zobaczcie, nawet fajnie to wygląda. W takim stylu animowanym jest zrobione, ale fajnie to wygląda.
and started off, governed by the dotted lines of the chart.
I muzyczka jest fajna. Muzyczka jest świetna. Taka akurat do tego, nie? Tutaj mamy ciąg dalszy, tutaj nie możemy nic kliknąć, więc spokojnie. Obejrzmy sobie tutaj zielone morze przy zachodzącym słońcu i jedziemy dalej. Ciekawe. O, tu mamy jakąś wskazówkę. Okej, dobra. Mam nadzieję, że zdążyliście przeczytać. Jak nie, to tam spauzujecie sobie najwyżej i sobie przeczytacie spokojnie. A my podchodzimy do tego pana, który tutaj stoi. Jesteśmy.
In 4 weeks, they reached the place where directed,
A, żagiel, kurka, flaczek, nie? I co my tu mamy? Mamy żagiel, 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 tam mamy to. Tu dzwonek, nie można na niego kliknąć. No, musimy tam podejść.
and the divers went down.
Te stroje, jak kosmici normalnie, nie? Zobaczmy, czy tu możemy coś, jakąś podpowiedź. Może jakąś ciekawostkę jeszcze znajdziemy. Na temat stroju nurków powinna być ciekawostka, ale nie ma, no cóż. Klikamy na nurka. Chlub do wody. O. Czyli rozumiem, że to jest widok od nurka, nie?
No, głębiej, głębiej schodzimy, nie? Jesteśmy na dnie. Ha. Tak wygląda dno. O, tu jest jakaś ciekawostka. Mhm. No to raczej tak. To o dziadku dowiedzieliśmy się. Idziemy w kierunku tego czegoś. O, to chyba ten skarb ma być, tak? To chyba ma być ten skarb, ale tu nic nie ma, więc tutaj koło, jakieś deski. Spoko. No i już wracamy. O, tutaj statek, możemy kliknąć na powrót. Więc wzięliśmy to, co na ziemi było, tam w tej wodzie i płyniemy na górę.
And came up with an iron bottle.
Tak, z żelazną butelką, to ona tutaj jest.
They found in it the following lines scribbled on a piece of brown paper.
Ale ten kombinezon tutaj wygląda, jakby trup leżał i tu miał głowę odciętą, nie? Tutaj mamy to. Zobaczmy, czy jakaś ciekawostka będzie. Nie ma.
December 3rd, 1880.
Mhm.
Dear Searcher, excuse me for the practical joke I have played on you, but it serves you right to find nothing for your foolish act. Well, it does, said Captain Jones. Go on. However, I will defray your expenses to and from the place you found your bottle. I think it will be $250, so that amount you will find in an iron box. I know where you found the bottle because I put this bottle here and the iron box, and then found a good place to put the second bottle, hoping the enclosed money will defray your expenses some I close. Anonymous.
No niezły prank zrobił, nie? Okej.
17 lat, tak. No spoko.
I'd like to kick his head off, said Captain Jones.
<laughs>
Here, diver, go and get the $250.
Nie zdziwiłbym się, gdybym też miał urwać komuś głowę za taki prank. Płyniesz 4 tygodnie, żeby zdobyć nic nie warte pudełko, nie? Znaczy butelkę, nie? Bierzemy skrzynię.
In a minute, the diver came up bearing an iron box.
Dobra, mamy. Teraz tak, tu nie ma żadnych podpowiedzi. Możemy je otworzyć.
Inside it was found $250. It defrayed their expenses. But I hardly think that they will ever go to a mysterious place as directed by a mysterious bottle.
Mhm. No tak, Lovecraft wymyślił pranki, zanim stały się jeszcze modne, nie? <laughs> Moi drodzy, tak mniej więcej prezentował się ten dodatek. On był krótszy niż zwykły Dagon. Mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli macie ochotę zapoznać się z całym opowiadaniem, u mnie na kanale znajdziecie je. Śmiało zapraszam do posłuchania. Oczywiście też również do przesłuchania Dagona. To dzisiaj na wszystko. Trzymajcie się. Do następnego razu.